Witam wszystkich. W tym odcinku pokażę Wam, jak zrobić chyba najpopularniejszy klocek, jeżeli robicie grę obby, czyli zabijającą część. Zaczynamy. Musimy postawić part. Możemy sobie jak zwykle zescalować, możemy sobie pokolorować. Lawa to będzie o. Możemy sobie to nazwać jakoś killing part, zabijająca część, i dodajemy skrypt. Czyli script parent, czyli killing part, bo script parent, parentem skrypta jest killing part. Jeżeli go dotknie coś, coś go dotknie, to wtedy podłączamy funkcję uderz, hit. Jeżeli uderz parent humanoid, e, find first child humanoid, jeżeli znajdzie find first child humanoid, wtedy uderz parent break joints. Dość brutalne słowo. I teraz jak zaczniemy naszą grę i wejdziemy w naszą lawę, to postać nam ginie. Więc mam nadzieję, że film się podobał, że Wam pomógł. Cześć.